Cześć, witajcie. Z tej strony Tobiasz. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Miałem nadzieję, że nigdy mi nie przyjdzie nagrywać takiego filmu po raz kolejny po Pumie. Jedyne co zostało to się chyba napić. Ale mam rękawiczkę, czekajcie. Trzeba się napić, chłopaki koszą. Kurde, nie idzie mi to coś. Nie wiem, kurde, chyba. Kiedyś chłopaki... <laughs> No dobra, może tego nie będę opowiadał, dobra. No nie idzie to, no kurde, nie idzie. No niby nie jest źle, warunki nie są złe, no co prawda leży. Leży tego bardzo dużo, ale powinienem dawać to sobie z tym radę. Ale kurde, no jakoś to... Nie mogę się dogadać coś z tym konwem, nie wiem. Ma to potencjał, powinno to robić ładnie. Widziałem, jak chłopaki soję tym kosili. Nie wiem, o co tu chodzi, czy jest jakiś gdzieś tutaj błąd, kurczę, między fotelem a kierownicą, nie mam pojęcia. Nie wiem, no muszę się poradzić tutaj chłopaków, co zrobić. No widać, woda tutaj stoi, no ale z tamtej strony też stoi, też żeśmy to przejeżdżali. Także nie było największego problemu. Nie było największego problemu. John Deere też przejechał. Tutaj macie ślad od John Deere'a. John Deere też przejechał, kurczę. I było git. No mówię, no ja tam się nie chciałem pchać, bo było widać, że ta woda, że woda jest i tak dalej. No zaczęło się tam tutaj siadać, no to cofnąłem i chciałem to ominąć. No i już się nie dało, no. Prawa gąsienica się zapadła, no i niestety po zawodach, no. Po zawodach, no nic, no. Zdarza się, no. Zdarza się teraz, żeby tylko pociągnąć, myślę, że tutaj w prawą stronę, tak jakby tu pod skos pociągniemy i powinno wyjść, bo tutaj ta lewa gąsienica jeszcze jest w powietrzu. Zobaczymy, co John Deere zrobi. Myślę, że nie będzie się pchał tam raczej na pewno. Zobaczymy, dokąd dojedzie. Ciekawe, czy podjedzie. Chłopaki kończą pole. Zobaczymy. Widzowie, problem z jakby, <laughs> no, z tym, że nie mogłem się dogadać z Konwio, jest rozwiązany. Jakby w istocie leży problem w tym, że nie mam regulowanej gardzieli i po prostu no, on jedzie we fleksie, opuszczam go we fleksie, jest jakby najniżej jak się da. Z tym, że on ma pod spodem takie ślizgi, które są o taki gdzieś sposób skonstruowane, że jak odchylamy gardziel, to jakby on dalej nie, Znaczy te ślizgi mają za zadanie to, żeby ta kosa jakby się ślizgała mimo wszystko, jeżeli nawet będzie, żyletki będą jakby w ten sposób, tak jakby w tą stronę do ziemi i po prostu wtedy ten profil jest tak wyprofilowany, żeby on nie nabierał tej ziemi, a u mnie po prostu nie ma tej regulacji gardzieli, po prostu żyletki są w tym momencie tak i ja opuszczam po prostu i on się opiera tu, jakby tu była ziemia, on się opiera tutaj na ziemi i po prostu dlatego nie mogę tego wszystkiego czasem podnieść. Dlatego jeżeli by była po prostu regulowana gardziel, to to by się zrobiło w ten sposób i by byłoby wszystko elegancko. Także wszystko jest dobrze, z tym, że po prostu nie przemyśleliśmy tego, że nie mam właśnie tej regulacji gardzieli, ale mimo wszystko i tak daje radę, także już jest wszystko dobrze. John Deere niestety wymiękł, brakło mi jak zwykle pamięci, kurczę. John Deere ma napęd, także też się nie liczy. Także się też nie liczy, no mówię, on tutaj przeszedł, ja też chciałem przejechać koło niego, czyli no w ten jego ślad i się nie udało. No pewnie nie uda mi się nagrać akcji. O, jedzie z drugiej strony. Pewnie mi się nie uda nagrać akcji wyciągania, bo modlę się, żeby to naprawdę wyszło, bo jest bardzo miękko tutaj. I może być ciężko. Ło, dziura jakaś tam. Dawaj tu niech przyjeżdża. No, nieładnie. Nie powinienem wam tego pokazywać, bo teraz wyjdę na słabego, że on przejechał, a ja nie. No ale tak to jest, no wystarczy jakaś większa dziurka, coś, błotko. I się siedzi. No mówię, widać, że z lewej strony jest gąsienica w powietrzu, prawa się tylko zapadła, no i tyle, nie?
Ech, nic, czekamy. Weźmie też szef tutaj, znaczy nie szef, tylko właściciel weźmie też ładowarkę i odkopiemy trochę ten header z tamtej strony, żeby nic tam się nie uszkodziło. Żeby się nic nie uszkodziło, no i myślę, że powinno się udać, no. Tu jest dość teraz twardo, tam jest z tamtej strony miękko i oj tutaj, nie? Także myślę, że jak pociągniemy go tutaj z tyłu na lewo, to powinien wyjść, bo dobrze właśnie też, że gąsienica się wydrapuje, a nie właśnie wdrapuje, bo czasem tak jest, że po prostu to wpadnie, znaczy wchodzi w dół, tak jakby tam, bo teraz jakbym do przodu jechał, to ona by się po prostu wrywała w ziemię, a nie próbowała wyjechać, także dobrze, że jest jakby tutaj do góry, a nie, że właśnie szła jeszcze głębiej. No i też nie próbowałem na maksa ciągnąć, tylko no jak się dosłownie pociągnąłem do tyłu i zaczęło jakby samo z siebie siadać, nawet nie pędem gąsienicy, to po prostu stanąłem, no i tyle. Nie ma co w takiej sytuacji, bo to nie jest ciągnik, to nie waży 3, 4, 10 ton, żeby to wyciągnąć drugim ciągnikiem. Może się okazać, że będzie problem, bo po prostu nie będzie zaparcia. Zobaczymy też, czym przyjadą i jaką linę będą mieć długą, bo czym dłuższa lina, tym lepsza. Ajajaj, no dzieje się, dzieje się. Łotwa, mówili, że nie będzie łatwo. No i kurczę, i tak jest, no. Mieli rację, nie mylili się niestety. Ale damy radę, opanujemy. Opanujemy, nie takie rzeczy się robiło, także damy radę. No i nic, trzeba walczyć dalej, byle do przodu, nie? Byle nie było już za wiele położonego. Jeszcze trochę widziałem, tam pszenicy jest położonej, kurczę, i będzie to taka walka trochę z wiatrakami, ale to dobrze, bo chociaż się nauczę tego wszystkiego, kurde, myślę, że poznam każde ustawienie już tego flexa. Myślę, że poznam każde ustawienie i później już po prostu będę tylko mądrzejszy o to doświadczenie. A co prawda szkoda, że akurat musiałem na pierwszy rok na tą Łotwę dostać taki kurczę, taki wycisk. Czy wycisk w sensie, że takie wymagające bardzo gospodarstwo tutaj jest. Ale to już swoją drogą wszystkie są wymagające, tylko no tutaj muszę mieć flexa i tu musi być idealnie równiutko, tu uprawiają właśnie w strip-tillu.
Także wszystko musi być na tip-top ładnie zebrane z każdej strony, nie tylko w jednym miejscu, ale na każdym, każdym polu, wiecie, no zazwyczaj mamy zwykłe headery i się jedzie, podbieracze się zakłada i to, co się uda podnieść, no to się uda podnieść. To, co zostaje, no to trudno i zostaje, no a tutaj musi być wszystko ładnie, idealnie, bardzo dobrze, no mówię, ja lubię <laughs> takie wyzwania, no czasem się denerwuję, no bo to wiadomo, ile to można, ale lubię, chociaż później, no tak jak mówię, będę mądrzejszy od te doświadczenia i może będzie to lepiej już na przyszłość dla mnie, no nie wiem, zobaczymy, no na razie troszeczkę mi się nie podoba to, że no nie mogę trochę pojąć tego, no ale no mówię, może to wina we mnie, nie wiem, ciężko powiedzieć, bo koszę ten pierwszy raz, no zobaczymy, no. Zobaczymy, także nic, no nagram może jak już wyjadę, albo jak nie nagram, no to może popatrzcie sobie jeszcze na John Deere. Też tak lubicie czasem, to dam wam chwilę. No dobra, to nic. Dziękuję bardzo za uwagę i życzcie, żeby się udało i gdzieś tam wam dam znać kiedyś, czy się udało, czy się nie udało. Znaczy, no na pewno musi się udać, ale jak poszło. Także dziękuję bardzo za uwagę i trzymajcie się, cześć. Jedzie koparka, także na pewno się uda. Kurczę, jak szybko. No. Uratowany, trochę odkopał mi tam właściciel. Pyk. A tu ósemka stara mnie wyciągła. Także jedziemy dalej.